Cześć, witajcie. Dzisiaj jesteśmy na Odrze i będziemy próbować łowić klenie. Dlaczego próbować? Próbować, bo jest z nami Tomek z Wędkarskiego Challenge'u. Także zaraz u niego zawitamy. Aurę mamy zimową jak na styczeń, jest śnieg. Woda nie jest zamarznięta, bo jest to rzeka. Inne zbiorniki mają z tym problem. Niestety stan Odry jest troszeczkę wysoki, trochę mi to pokrzyżowało plany. Ale mimo wszystko mam nadzieję, że coś się złapie. Jak nie, mamy awaryjnie barycz, nie wiem, czy tylko zdążymy. 30 minut na miejscówkę, nic się nie dzieje, idziemy dalej. Szukamy miejsca spokojnego, z jakąś trawą. Mam nadzieję, że tam się gdzieś te rybki chowają. No i tyle, no. Tak wygląda moje stanowisko. Jak widzicie, bardzo minimalistycznie. Nawet krzesła nie ma, sobie klęczę albo siedzę na wiaderku. Tam w oddali możecie zobaczyć Tomka. Właśnie skrada się na główkę. Więc tak to wygląda. Też szuka miejscówek, bada. Pierwszy raz na Odrze jest, także no nic, zobaczymy, co będzie później. Jak widzicie, tutaj mamy chlebek pokruszony. Dzisiaj z GoPro pada śnieg, także nie chcę sobie kamery głównej zniszczyć, bo nie będzie co nagrywać. Sobie podziabałem trochę tostowego, zwykłego i teraz, żeby trochę to zespoić, bo ja będę łowił na koszyczek, dodam sobie aromatu serowego. Dlaczego ser? Raz, że woda jest zmącona, bo trochę przybrało, jest mętna, także no, przyda się taki zapach mocny, wyrazisty, który no, przyciągnie trochę rybę. Chleb do tego jest biały, także myślę, że będzie dobrze widoczny. Naprawdę nie za dużo, bo Chleb szybko chłonie. Tutaj jak widzicie została tak zwana piętka dupka. I to będziemy zakładać na haczyk. To sobie tak wymieszamy. Trochę talepiewami. Zrobimy na sztywno. No i tak to. O, powiem wam, ser taki, że Tomek, zobacz. <laughs>
No ale taki cheddar, kurde.
Tak, taki fajny serek. Boję się brać to ręką, <laughs> bo będzie capiła cały dzień. No jeszcze troszeczkę dodam.
No ja tu czuję.
Jest super zapach. No i dobra, co, idziemy nad wodę. Mamy ją bardzo blisko, jak widzicie. <laughs> No i zobaczymy, co tam się będzie działo. Dobra, to teraz przed sobą macie pierwszą miejscówkę. Ja nie wiem, czemu wybrałem miejsce w nurcie. Raczej tam tego klenia nie ma, ale wybrałem go dlatego, że cała klatka jest usyfiona. Zaraz może jeszcze spróbuję dokładnie w tym miejscu połapać, bo widzę, że się wyczyściło troszeczkę. Może bliżej brzegu, gdzieś w tych trawach ten kleń będzie się chował. Natomiast Tomek jest na napływie. No i rzuca w zasadzie tak, jak ja bym rzucał, czyli tutaj właśnie w te trawy. Ale jedną wędkę ma na środku klatki, z tego co widzę. No jest to nasza pierwsza miejscówka. Jak widzicie, Odra jest dosyć wysoka, pół główki jest pod wodą. No nic, będziemy próbować. Ja jeszcze mam tutaj pinkę w razie W. Ale to może jakbyśmy na Barycz pojechali. No i tutaj wiadomo zestaw. Trochę zanęty serowej, jeszcze może ją zaraz wymieszam, może nie. I mamy tutaj skórki. No to czekamy do pierwszego brania, może nam się poszczęści. Dzisiaj największym problemem łowienia jest syf, który niesie woda. Tak jak wspomniałem wcześniej, no bo Odra się podwyższyła, także woda poszła do góry, przez co to wszystko spływa i się syfi. A teraz rzuciłem w takie miejsce, gdzie wydaje mi się, gdzie powinien kleń stać. Czyli mamy tam typowo takie zakole. Tam troszeczkę ta woda spowalnia. No ale też niestety ten syf tam idzie. W klatce raczej tu na środku ta ryba nie będzie stała. Moim zdaniem ona stoi bardziej przy tych wszystkich trawach. No i tyle no. Jak widzicie, szczytówka zaczarowana, nie rusza się. No zobaczymy.
Dobra, nic sensownego tutaj nie ma. Oprócz zaczepów. Także spróbujemy dalej. Pół godziny minęło. Patrząc na Tomka. <laughs> Odlicza mój czas. Powiem wam, że nie jestem w stanie się przyzwyczaić do takiego dużego haka. To niestety na chleb no to musi być dosyć taka no duża świnka. Z rozmiar 4, a w sumie powinien być 2. Ale jakoś no nie wyobrażam sobie łowienia na dwójkę. Dla mnie to już jest taki wielki bandziok, że może nie i koniec. <laughs> Niektórzy się do tego nadają, ja niestety nie. Aczkolwiek na pewno czeka mnie to na wiosnę na groszek. Na groch w zasadzie. Popróbujemy połapać trochę rybek na groch, na baryczy w tym roku. Bardziej na takiego dzikuna. No i teraz mamy dwie opcje. Dwie dosyć fajne. Myślę, że najpierw sobie tutaj przycupnę i rzucę w tamtą stronę. Wydaje mi się, że tutaj coś w tej trawce może stać. Czy co? Zakładamy chlebek. Może wam mniej więcej pokażę jak. Wędkę na razie odłożę. Mamy chlebek. Dobra, może wam pokażę, jak się zakłada chleb. Jak widzicie, haczyk kosa. Tu mamy nasz chlebek. Od tej strony wbijamy raz. Przerzucamy haczyk w drugą stronę. I teraz jeszcze raz go wbijamy w ten sposób. I oto tym sposobem mamy chlebek założony tak, że no raczej nie powinien spaść. Znaczy no on spadnie przy wyciąganiu, no nie ma takiej opcji. Ale tym się nie przejmujcie, bo w wodzie on będzie, także nawet tam kawałek, jeżeli tylko zostanie, to ten kleń i tak w ten kawałek uderzy. Także tym się naprawdę nie przejmujcie. Co wyciągnięcie tak naprawdę kija z wody, tego chleba nie będzie. I to nie jest nic nadzwyczajnego. Najpierw rzucimy sobie gdzieś tutaj. Sobie odstawimy. No i co, czekamy na branko.
Dobra. Jesteśmy przy stanowisku Tomka. Jak widzicie.
Mamy całą reklamówkę kleni już.
Tak.
To jest reklamóweczka kleni, ja zawsze wożę, bo smaczne ryby, smaczne bardzo.
A z Odry szczególnie.
Nie, słuchajcie, naprawdę mamy pełen arsenał. Zobaczcie, ile tego chlebka, tej skórki już poszło. To znaczy, że nie próżnujemy. Nie próżnujemy, tylko łowimy. Nie jesteśmy głodni, bo można zawsze chlebka skosztować. Przynajmniej miąższu, żeby skórkę sobie zostawić. Natomiast, no niestety, w dniu dzisiejszym bez żadnych brań. Ale to jest, słuchajcie, no zima.
To jest wpisane w nasz styl życia odrzanego, <laughs> który tak naprawdę zaczynamy.
Tak. Ale tutaj macie chlebek czosnkowy własnego wypieku.
<laughs>
Zobaczcie. Pachnie czosnkiem, skórka.
No, ale czuć mocno.
Czuć czosneczek, bardzo, bardzo ciekawy. To jest taki eksperyment mój. No ale jak ryby nie biorą, to moglibyśmy...
Czyli następnym razem to dla mnie taki. <laughs> Ja bym go zjadł.
<laughs> No zrobimy, jak najbardziej.
<laughs> Jakąś nockę trzeba zorganizować całym teamem i chlebek się przyda.
No i chleby. No i chleby się przydadzą. No jakoś tak, kurczę, nie możemy się wstrzelić. Znaczy ja na pewno się nie mogę wstrzelić w klenie zimą, bo to już nie jest mój pierwszy wypad. Nie na Odrę, co prawda, ale już kilka razy byłem nad Wartą. Nie mogę się wstrzelić, no ale kiedyś się wstrzelę, no. Takie jest wędkarstwo i trzeba kombinować, słuchajcie. No i trochę tego czasu trzeba poświęcić.
<laughs> Dokładnie tak.
No.
Ale będziemy próbować, ja na pewno jeszcze parę razy tu przyjadę. Zresztą mamy styczeń i dużo czasu. Reszta zbiorników zamarzła, także no niestety no będzie trzeba tutaj próbować i się przebranżowić na rzeczne łowienie. No i na pewno latem coś tutaj nagramy. Mam nadzieję, że te brzany w końcu uda się połapać. No i tyle.
No.
Próbujemy. Jakby co, to na pewno zobaczycie te ryby. <laughs> Yo.
Dobra, słuchajcie, już jesteśmy powoli robi się ciemno, mamy już 10 po czwartej, także za niedługo będzie już całkowicie. No co, no tym razem się nie udało nic złowić, no ale i takie wypady się zdarzają. I warto je też pokazywać, bo nie jest zawsze tak kolorowo, jak to się pokazuje. Co, no dzisiaj Odra nie obdarowała nas nawet skubnięciem. Pomimo, że się staraliśmy, przeszliśmy naprawdę kawał, kawał drogi. Byliśmy gdzieś tam, o hen, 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 daleko. Nawet bardzo daleko. No i tyle, no. Co mogę powiedzieć? No na pewno tutaj wrócę i sprawdzę, czy coś idzie złowić, albo po prostu namierzę, spróbuję namierzyć jakąś miejscówkę kleniową. No i nic, no tym mało optymistycznym akcentem się żegnamy. Tutaj jeszcze Tomka nagram <laughs> i widzimy się następnym razem. Cześć.